Witam serdecznie w kolejnym odcinku na zdrapeczkach. Dzisiaj e, przygotowałem e, trzy razy szybkie pięćdziesiąt, cztery razy super trzynaście i miętowa kasa razy dwa. E, takie zdrapeczki e, po dwa złote. E, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć zdrapeczek, tak? Naliczyłem. No to tyle będzie. Więcej nie będzie, mniej też nie będzie. To co, zaczynamy sobie, a tak sobie będziemy zaczynać, nie wiem, a chyba różnie zaczniemy, albo najpierw od tej miętowej kasy, potem szybkie pięćdziesiąt i chyba na końcu będzie super trzynaście. To tak, zdrapeczka z numerkiem osiemdziesiąt dziewięć, miętowa kasa. Tutaj mamy liczby, a sobie, o, zrobimy tak, o, żeby nam tutaj się nie psuło. Tu mamy liczby wygrywające trzynaście i dwanaście. Takich szukamy. siedemnaście, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, osiemnaście, trzydzieści osiem i dziewiętnaście. Tu zdrapeczka pusta. Gdzie mogą być te? Już nie pamiętam. Dawno nie miałem tej... A chyba pomiędzy, pomiędzy są. Jest M, P. Jest M i P. I tutaj N jeszcze szło. Dobra. Zdrapeczka pusta. Pierwsza. Także koty za płoty. <clears throat> Tu mamy y, o numerek wyższą, czyli dziewięćdziesiąt. Numer zdrapeczki. <clears throat> No, patrzymy, patrzymy. Dawno tej zdrapeczki nie miałem. trzydzieści dwa i osiemnaście szukamy. pięćdziesiąt jeden, <clears throat> czterdzieści siedem, trzydzieści cztery, aha, blisko, blisko już. czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa, cztery, a myślałem, że osiemnaście, czterdzieści osiem, trzydzieści osiem i ostatnia to jest trzydzieści dwa. Mamy wygraną. Jest wygrana, dwa złote będzie. Aha, dwa złote. Tak, dwa złote mamy. Mamy kontrolną P, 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 P. Jest, trzy razy P jest. Mamy wygraną, dwa złote. Hurra! Zdrapeczka się udała jedna. trzydzieści dwa numerek. Dobrze, bardzo dobrze. Szybkie pięćdziesiąt. Yy, bonus, yy, bonus pięćdziesiąt złotych można wygrać. Yy, I co? Zdrapeczka z numerkiem siedemdziesiąt. Szukamy trzech identycznych kwot. A mamy pięćset pięćdziesiąt tysięcy, sto złotych. O, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi. O, cztery złote. pięćset złotych po raz drugi. O tak.
Gdzie ta, gdzie ta, gdzie ta kwota jest? To wszystko? Niemożliwe. Wszystkie? Ej, tak mało jest? Ej, co tu się stało? Tak mało jest? A, cztery tu jest, dobra. Tu jest cztery, dobra. Tu jest dwa. Trochę się zakręciłem, sorry. <laughs> Mówię, cztery złote jest, mówię, o co chodzi z tym cztery złote? No tak. Już wiem, dobra. Się pomyliłem z tamtymi, bo patrzcie, tutaj jest cyfra, a tu jest dwa złote. No, tu nie szukamy cyfr, tylko szukamy pieniędzy, czyli cztery złote, dwa złote szukamy, nie? pięćset złotych, no. Mówię, kurczę, mówię, kwota jest, a liczby tutaj nie ma. Mówię, kurwa, co to jest, co się dzieje, nie? Dobra, trochę się zakręciłem i tutaj szukaliśmy yy, kwoty, a nie liczb. Ech, dobra, mamy tak, dwa razy pięćset, dwa razy pięćdziesiąt tysięcy, dwa razy cztery i tutaj jest pusto. A w bonusie mamy co? Mamy worek. Ten pusty worek, niestety. Dobra, odkładamy na bok. Kolejna, kolejna zdrapeczka, szybkie pięćdziesiąt z numerkiem siedemdziesiąt cztery. No coś mi tutaj nie chce drapać za bardzo ta drapeczka. Dobra. pięćset złotych, cztery złote, pięćset złotych po raz drugi, sto złotych, dwa złote, cztery złote, dwa złote po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy i dwa złote. Mamy wygrane dwa złote. Jest! Hurra! I co mamy? Jakie, ma, jakie mamy te kontrolne X-y mamy? trzy razy X na pewno będzie. Tak. Tu będzie pusto na pewno już. Tak, bo nie, nie będzie takiej kwoty jak pięćdziesiąt dwa złote do wygrania, tylko pięćdziesiąt równe albo dwa. Jest drapeczka wygrana, druga już. Eee, drapeczka z numerkiem osiemdziesiąt. Ostatnia już, ze, ze szybkich pięćdziesiąt. Mamy cztery złote, pięćdziesiąt złotych, dwa złote, pięćdziesiąt tysięcy złotych, pięćdziesiąt złotych po raz drugi, pięćset złotych po raz pierwszy, o, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi, sto złotych po raz pierwszy i sto złotych po raz drugi. Gdzie tu mamy przegraną zdrapeczkę, a tutaj w bonusie będzie coś?
A widzę, że Ducaty są. Ducaty, czyli pusta zdrapeczka. A sobie sprawdzimy jeszcze kontrolne. N F, różne. B. Różne. To przechodzimy do Super trzynaście z numerkiem osiemdziesiąt dziewięć. Szukamy trzynastek. Mamy tak, czterdzieści, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści trzy i dziewiętnaście, czyli zdrapeczka puściutka. Mamy różne kontrolne K, H. Druga trzynastka, dziewięćdziesiąt jeden numerek. trzydzieści trzy, czterdzieści pięć, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, o, coraz bliżej i dwadzieścia dwa, czyli zapeczka pusta. Mamy Z, F, dobra, Z F, pusta zapeczka. Nie było trzynastki, zostały jeszcze dwie trzynastki, dwie zdrapeczki na dzisiaj. Eee, numerek zdrapeczki Super trzynaście to jest dziewięćdziesiąt dwa. O, jest trzynastka, od razu. To aż mi ten <laughs> drapak spadł z wrażenia. To to jeszcze będzie? Jeszcze będą? Jeszcze będą? Jest! Jest! Piękna zdrapeczka. Piękna zdrapeczka. Jak się pokazała pierwsza już, to ja już tak czuję, że tu będzie więcej niż nawet dwie. Co? Aby tak były wszystkie? Uuu, ho, ho. Dobra, będzie trzynastka jeszcze jedna? Nie, mamy dwadzieścia. Jest trzynastka, jest trzecia trzynastka. Pięknie, piękna zdrapeczka, piękna. Kolejna jest trzynastka. Cztery trzynastki mamy już. Jedenaście i ostatnia trzynastka. Mamy piękne wygrane. Raz, dwa, trzy, pięć wygranych. Pięć wygranych to będzie po dwa złote, to będzie dziesięć złotych, tak? Może być dziesięć złotych. Może być. Co najmniej dziesięć złotych jest. Co najmniej dziesięć złotych jest. Oby, oby więcej było. Haha, oby więcej było. A jakby tak było ten? pięć, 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 hmm. sześćdziesiąt złotych by było? Nie. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy. To drapiemy. dwa złote. Kontrolną zdrapałem. Kto, kto zna kontrolne, to już wie. dwa złote raz. dwa złote drugi raz. dwa złote trzeci raz.
dwa złote czwarty raz i ostatni raz dwa złote. Czyli mamy dziesięć złotych wygrane. I kontrolne F. Zgadza się czy się nie zgadza? Nie ma tej trzeciej? Nie ma trzeciej. To mam... Nie, jest tutaj jest trzecia. Mamy trzy razy F. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć wygranych. Po dwa złote to mamy dyszkę już. Tutaj tu mamy dyszkę, tam mamy to czternaście złotych. Uuu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze, pięć. pięć wygranych. Piękna zdrapeczka. Przechodzimy dalej. osiemdziesiąt osiem numerek. osiemdziesiąt osiem. Dobra, jedziemy. Patrzymy. No jest trzynastka. Piękna trzynastka jest. pięćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt dziewięć. pięćdziesiąt jeden. dwadzieścia trzy. trzydzieści cztery i ostatnia to pięćdziesiąt siedem. No to mamy trzynastkę, dwa złote, tak? osiem, osiem. Tak, dwa złote jest. A mogli dać, mogliby dać więcej, nie? trzy razy Z. A mogliby dać więcej, co? A nie tak, o. Mamy dwa złote. Dobrze, to, to podsumujemy na dziewięć drapeczek, czyli te są przegrane. E, tu przegrana, tu przegrana. Tutaj przegrana, ta przegrana. I ta też przegrana. trzynaście, dwanaście nie było. Te są przegrane. I teraz cztery wygrane są. Tu mamy dwa złote. Tu mamy dwa złote, trzy razy X. E, w, w tej mamy dwa złote, bo trafiliśmy cyfrę trzydzieści dwa. Osiemnastki nie było, a trzydzieści dwa było tylko raz. I teraz tak, tutaj mamy, e, tutaj mamy jedną wygraną. E, trzynaście, e, czyli dwa złote mamy w trzynastce. I tu mamy w trzynastce z numerkiem dziewięćdziesiąt dwa, pięć wygranych. Tu mamy tak dziesięć, to mamy szesnaście złotych. szesnaście złotych wygrane. A wydane ile było? Na dziewięć drapeczek? dziewięć drapeczek. osiemnaście? Wydałem?
dziewięć zapeczek było, tak? dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy dziesięć. Tak. dziewiętnaście złotych wydałem, a odzyskałem ile? szesnaście. Czyli nie tak źle, nie? Dobra, moi drodzy, jeżeli się odcinek spodobał, to zostaw jakieś tam po sobie, coś tam po sobie zostaw. I co? Życzę wam wysokich wygranych tej trzynastce. Wysokich, takich, żeby było tutaj po trzy, trzy, sześć wygranych po stówce. O, sześć wygranych po stówce. No, to by było sześć stówek. <laughs> Dobra, moi drodzy. Do zobaczenia już wkrótce. Chyba no jutro, nie? No. Na razie. Cześć!